No płyniemy, teraz zobacz. Z tamtej strony. Tutaj pan, tutaj pan będzie, tutaj pan będzie mówił, to, to wejdzie.
Tamtą stronę płyniemy?
Zobacz, jak małpka idzie zaraz do wody tam.
Wow! Wiedziałam, że ta małpka chce.
Dobra, teraz cicho, teraz cicho i słuchaj. Słuchaj, co pan mówi. Okej? Ja wiem, co pan będzie mówił. Tak,
Dobrze, także witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym rejsie podwodnym Zoo Safari. Razem opłyniemy sobie dziewięć wysp, a ja postaram się o ich mieszkańcach opowiedzieć jak najwięcej. Przed nami po lewej stronie jest wyspa Madagaskar, tam sobie nam zejdziemy, będziemy można sobie z lemurkiem zrobić zdjęcie i tak dalej, i tak dalej. Także jest czego wyczekiwać. A po prawej stronie mieszkają sobie owieczki waliserskie, dość charakterystyczne czarne pyszczki, czarne kopytka. I jak ktoś oglądał bajkę Baranek Shaun, na pewno wie, jak wyglądają. Często w nocy ich czarne akcenty zlewają się z nocnym tłem, tworząc iluzję latającej wełny, stąd też wziął się ich przydomek owieczki widmo. Obecnie, obecnie w trybie widmo ultra nie widać ich wcale, ale zawsze można podejść domku, do ich domku od drugiej strony, wtedy znacznie lepiej można je zobaczyć. Po lewej i po prawej stronie natomiast mieszkają sobie wyjce czarne, największe małpki Ameryki Południowej i jedne z najgłośniejszych zwierząt na Ziemi. Ich wycie słyszalne jest nawet z odległości piętnastu kilometrów i przypomina coś pomiędzy startującym samolotem odrzutowym a chyluchą Godzillą. Brzmią naprawdę bardzo groźnie, na szczęście groźne nie są. Są bardzo łagodne i bardzo leniwe, nawet do siedemdziesięciu procent dnia potrafią spędzić na spaniu. Także taka jedna podróż po drabince potrafi często im zająć nawet cały dzień, ponieważ sobie wielokrotnie po drodze drzemki ucinają. Wtedy swoim bardzo charakterystycznym, długim ogonem obwiązują się wokół szczebelka, że w razie gdyby miały spaść, to do góry nogami sobie zwisają. No i teraz, tak jak widać, połączona z małpiarnią, jest na, czyli wyspą, budynkiem, gdzie nasze małpki na okres jesienno się już przenosimy, jest wyspa Gibbonów Czubatych. Tam już można jednego przedstawiciela zobaczyć. Tam jest nasz czarnowłosy samiec Łukasz i jeszcze gdzieś powinna być jego złotowłosa siostrzyczka Ania. Są to gibony czubate, najmniejsze człekokształtne małpki na świecie. Mimo swojej niewielkiej masy są naprawdę bardzo silne. Potrafią bez większego problemu dorosłego człowieka w górę podnieść. Są też bardzo szybkie, nawet do pięćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę potrafią się rozpędzić swoim bardzo charakterystycznym ruchem brachiacyjnym, inaczej nazywany też nadramiennym.
Dwie są.
Kiedy ręka za ręką po drzewach skaczą, osiągając takie ogromne prędkości.
Wyspa obok to Australia i tam mieszkają sobie między innymi dwa kangury rude. One tam leżą w trawie, można ich troszkę zobaczyć, ale o nich opowiemy sobie troszkę później, jak będziemy wyspę z drugiej strony opływać. A za nimi już ładnie prezentuje się ptak emu. Nie są to strusie, mimo tego, że ze strusiami często są mylone. Emu należą do rodziny kazuarowatych, natomiast strusie należą do rodziny strusiowatych.
To jest tu.
Także bardzo niewiele je łączy. Prócz tego, że jeden i drugi e, latać nie potrafi. Emu mają dość e, charakterystyczny sposób wychowywania swoich młodych. Jest to ciekawostka głównie dla pań, ponieważ u emu to samiec się wszystkim zajmuje. Samiec tylko jajo składa, samiec musi jajo wysiedzieć, się potem młodymi zająć. Gdy to robi, wchodzi w swego rodzaju stan hibernozy, bo ani nie je, ani nie pije, tylko właśnie taki cały, tak, cały, całą swoją uwagę skupił na jaju, a w tym czasie samica szuka sobie następnego partnera.
No, widział.
Tak, co jeszcze warto wspomnieć, że emu potrafią reagować na ludzkie gwizdy. Przynajmniej większość, akurat kadły, taki straszny gbury, z turystami rozmawiać nie lubią, jednakże przy wyjściu z zoo e, mamy bardziej gadatliwą parkę. Jak się tamtych zagwizdy odpowiadają właśnie dźwiękiem przypominającym uderzenie w głuchy bęben, także warto sobie tego spróbować. No i przed nami na drewnianych konstrukcjach już jest Ameryka Południowa i tam widać kapucynki, małpki aktorki. Kinomaniacy na pewno bardzo łatwo je skojarzą, ponieważ niejednokrotnie na srebrnym ekranie się pojawiły. Piraci z Karaibów, Indiana Jones, Muzeum, Pilastrum, Syra Przyjaciele, Kac Vegas i wiele, wiele innych. Wszędzie tam kapucynki można było zobaczyć, a to między innymi dlatego, że mają bardzo rozwinięte mięśnie mimiczne. Potrafią wiele różnych emocji na swojej twarzyczce pokazać, a tresowane robią to na zawołanie. Są niezwykle inteligentne, zwłaszcza dwójka z naszych. Diabeł oraz Zefir nauczyły się one odpinać elektryczny pastuch, otwierać sobie furtkę i mogą swobodnie po całej wyspie się przemieszczać.
Czemu wychodzi?
Często można zobaczyć, jak biegną ze swojego, ze swojej zagrody prosto do ptaków nandu, żeby im najlepsze kąski zabrać.
Małpka.
W tym sezonie wymienili im ten pastuch i furtkę, także mam nadzieję, że nie rozpracują, jak się z tego wydostać.
O, teraz w trawie.
Jak na razie jeszcze się nie zdarzyło. Zagroda obok należy właśnie do ptaków nandu. Kolejne ptaki nieloty. Od strusi, od emu wyróżnia jednak bardzo ważna umiejętność, potrafią one doskonale pływać. Mają bardzo dobrze rozwiniętą błonę pławną pomiędzy palcami stóp, także właśnie bez większego problemu mogą się pomiędzy zbiornikami wodnymi przemieszczać. W rodzimej Argentynie oraz Brazylii nazywane są szczurami polnymi, ponieważ swoimi wielkimi stadami, liczącymi nawet do stu osobników, biegają prosto na pola uprawne, tratują wszystko na swojej drodze i to, co pozostaje, zjadają. Są tam strasznym utrapieniem, zwłaszcza że bardzo prężnie się rozmnażają.
Nie widzę.
Jedna samica nawet do czterdziestu jaj rocznie potrafi złożyć, także bardzo, bardzo dużo.
E, w zagrodzie obecnie mamy dwa nandu, tutaj przed nami białą samiczkę można ładnie zobaczyć. Niestety samiec się nie pokazuje, a to dlatego, że właśnie on e, u gatunku, na, w gatunkach nandu to samiec się wszystkim zajmuje i on teraz siedzi na jajach, ponieważ właśnie nam się pojawiły niedawno.
Tam jest biało. Tam zobacz, idzie.
Rekordowy samiec nandu aż sto dwadzieścia jaj w swoim gnieździe posiadał, także ogromna ilość. Na jego szczęście młode nandu bardzo szybko dorastają. Po wykluciu z jaja mniej więcej sześć miesięcy wystarczy, żeby osiągnęły maksymalny wzrost, a kolejne sześć miesięcy później osiągają dojrzałość płciową. Kiedy samiec nandu czuje się przytłoczony liczbą jaj w swoim gnieździe, potrafi je przekopywać do gniazd bardziej uległych samców, także potrafią sobie poradzić. Tak. Cały kanał, który się poruszamy, został w zupełności stworzony przez człowieka. Pierwotnie były tutaj bagna oraz lasy, które zostały osuszone, a następnie rozkopane. Cały piach stąd zabraliśmy do naszego habitatu, dość znacząco powiększając liczbę dostępnych miejsc. Cały zbiornik na szczęście sztucznie zarybiony. Pływają tutaj między innymi szczupaki, jesiotry, okonie, amury, płocie oraz karpie. Także rybek jest dość sporo. Łowić nie można, oprócz jednej okazji w roku, kiedy